Witam Was, moi drodzy. Zgodnie z zapowiedzią znowu gdzieś tam się troszeczkę delikatnie ujawnia na tym YouTubie. Dziś środa. No jeżeli chodzi o pogodę, super, 26 stopni, 27. Ale moi drodzy, wierzcie mi, że takie niedźwiadki jak ja, które gdzieś tam ważą, nie wiem, plus 130, plus 140 kg, na taką zmianę pogody, moi drodzy, różnie gdzieś tam reagują. Ja osobiście jestem taki delikatnie śnięty i mam nadzieję, że gdy zażyję przed treningiem jakąś tam kofeinkę sobie, to w jakiś sposób się zmieni. Także dzisiaj środa, wyzwanie nie lada, bo dzisiaj trenujemy klatę, dzisiaj będziemy wyciskać. Dziś przede wszystkim mam Monstera. Dziś przede wszystkim będzie znowu atak, bo ja regularnie co trening gdzieś sobie tam podwyższam tą półeczkę wyciskania sztangi 100-kilowej na ilość powtórzeń. Ostatnio miałem 37 czy 36, no dzisiaj jest w planach 40, ale zanim zacznę robić ten cały, to takie wyciskanie 100-kilową sztangą, trzeba pamiętać o tym, że jeszcze muszę zrobić ciężki trening wyciskania. Dzisiaj w planach tak naprawdę, pokrótce Wam powiem, oczywiście rozgrzewka, bo w tej chwili na rozgrzewkę to poświęcam minimum 30-40 minut i wierzcie mi, jest to prawdą. Dzisiaj echobajka nie będzie, bo nie chciałbym się, że tak powiem, tutaj pozbywać energii, a ta energia, nie ma co mówić, będzie mi potrzebna przy wyciskaniu w Monsterze, bo chcę tego czy nie, jest to tak naprawdę mój przedostatni trening przed Mistrzostwami Polski w Siedlcach, na który się wybieram. Mało tego, moi drodzy, ja w tą sobotę startuję jeszcze chyba gdzieś pod Warszawą w koszulce, także też <laughs> takie dziwne zjawisko, jeżeli chodzi o moją osobę. Nawet raz nie miałem koszulki na sobie, bo w ogóle to chyba ze 2 lata nie miałem koszulki na sobie, także tutaj będzie ciekawy eksperyment i zobaczymy, ile da się wycisnąć w koszulce bez żadnego treningu. Także to takie dla siebie robię ciekawe doświadczenie. Zobaczymy w ogóle, czy zejdzie mi sztanga do klatki w koszulce. No będzie ciekawie, będzie ciekawie. No będę chciał, wiadomo, jakiś tam mały ciężar zaliczyć, tak żeby tylko być sklasyfikowany, prawda? A później będziemy przez te dwa podejścia coś tam próbować podnieść. Ale moi drodzy, wracając do dzisiejszego treningu, no dzisiaj Monster i dzisiaj w planach dwie serie na ciężarze 310 kg.
Przepraszam, bo dopiero co jadłem. Jeszcze do końca nie jestem przekonany, jak się czuję, więc to będzie albo będą dwie jedyneczki, a równie dobrze mogą być dwie dwójeczki. Ważne też jest dla mnie, co jak dzisiaj będę wyciskał RAF, bo normalnie zawsze wyciskam 62 razy, dwie serie, później stówka seria, później 140, 180 i 200. Ostatnio 200 tak naprawdę wyciskałem raz i odpuściłem, bo nie czułem się zbyt komfortowo. Dzisiaj w planach jest chociaż 2-3 powtórzenia na 200. Minimum te 5 na 180, no i później będziemy wchodzić w Monstera. Gdyby się udało, moi drodzy, 200 kg RAF wycisnąć te 3 razy, no to w pojedynczego Monstera wchodzę i będę gdzieś tam atakował 245, 250, jedną serię, dwa powtórzenia. Później sobie damy taką przedserię do tych serii właściwych, czyli pewnie gdzieś zaatakuję 285, 290, jedną serię, jedno lub dwa powtórzenia. No i później wchodzimy na 310 i walimy dwie serie. Po tych dwóch seriach, tak jak już wspomniałem, setka na ilość powtórzeń. W dalszej kolejności zobaczymy, albo będę robił ślicznotkę, albo sobie już zrobię hammera. Zobaczymy, w jakim stanie będę zmęczenia. Rozpiętek dzisiaj, moi drodzy, nie planuję, chyba po prostu skorzystam ze swojego próżniactwa i wejdę na butterfly'a. I być może jakieś, moi drodzy, przenoszenie. No i na sam koniec, wiadomo, rozciąganie, żeby to miało ręce i nogi. I być może ze 3-4 serie zrobię brzucha, bo tutaj zaczął mi się Maciek rosnąć, mimo tego, że jak dzisiaj mierzyłem obwód pasa, moi drodzy, mogę się pochwalić, 105 cm. To ja już dawno nie pamiętam, kiedy ja miałem 105 cm. Zawsze gdzieś mi tak się wahało. Najmniej to miałem 107 przez ostatnie 5-6 lat. 110, 112, 120, 125 też było. Także jeżeli chodzi tutaj o talię, jest jak dla mnie duży progres, jest przyzwoicie. Oczywiście cały czas gdzieś tam z tyłu głowy jest marzenie 99, ale czy to się uda zrobić w tym roku? No zobaczymy. Pocieszne jest dla mnie to, że ta waga tak strasznie nie idzie mi do góry, a powinna iść. Cały czas gdzieś tam oscyluje w granicach 140-142 kg. No dzisiaj może być więcej, bo jestem po dość poważnym obiedzie. No ale no to mówię, to się zważymy, zobaczymy. No i co, moi drodzy? Wstęp. We wstępie to już chyba byłoby tyle. No i dajcie mi troszeczkę czasu, bo tak naprawdę za 2 godzinki zaczynam trening, mimo że już w tej chwili lecę do siebie na rancho. Także do zobaczenia na... No, moi drodzy, kofeinka speed.
I lecimy na rozgrzewkę. A za 30-40 minut widzimy się już na pomoście treningowym. To jest.
Teraz tak. Na monstera dawaj. O, teraz jest malina.
Ostatnio byłem pierwszy drugi, potem trzeci, czwarty, teraz szósty to robię.
Ja wrzuciłem filmik na Instagrama, jak to puściłem przykładowo, to tyle mi to wam wypalaj, to bo dupę zrobiłem. No, wrzuciłem na Instagrama, jak przykładowo.
Ale miałeś jakąś bliznę na sobie? Miałeś jakąś bliznę na sobie?
Do soboty nie bolało to tak, nie?
Dlatego nie jest podejrzane, nie? Dlatego lajki się sypały.
Nie bolało dupa, teraz też czuję. Więc kurwa myślę, że znowu
Gdzieś poszedł, to trzeba będzie zdjąć.
Chodź, zabierzemy. Które też
Dobra.
Sobotę 40.
Na luzie w rozpiętej. Jeszcze butterfly i koniec. Także jak mówiłem, próżniactwo jest. Zaraz hantelek, butterfly. No, moi drodzy, trening, trening i po treningu. Klata zrobiona, brzuch zrobiony. Generalnie wszystko wyszło według planu, bo tak jak Wam zapowiadałem na wstępie, czyli ławka płaska, RAF. Dzisiaj robiłem dwie serie 70 kg, parę powtórzeń, później poszedłem na 110, parę powtórzeń, 150 chyba z 5 powtórzeń, 180 chyba 6 powtórzeń i 200 macie nagrane, ale moi drodzy, wyszło dwa powtórzenia na luzie w rozpiętej bluzie. Mogłem też śmiało robić trzecie i czwarte powtórzenie, ale sobie odpuściłem z tego względu, że od razu strzelił mi pomysł do głowy, że jeżeli gdzieś tam zaoszczędzę tą energię, to w pojedynczym monsterze sobie wskoczę na 250, gdzie macie to nagrane i poszło leciutkie.
Generalnie macie nagrane tak jakby jedno powtórzenie, bo ja uciąłem. Było też drugie, ale ześlizgnęło mi się z Monstera. Tam wszyscy dolecieli mnie ratować i tak naprawdę nie było potrzeby, także nie wrzucałem tego drugiego podejścia tutaj z tą pomocą, żeby gdzieś tam nie pozostał niesmak po tym podejściu. Później poszedłem na 290 i weszłem już w podwójnego Monstera i to nadal była ta seria ostatnia w sumie rozgrzewkowa. Nawet nie pamiętam, czy tam jedno powtórzenie, nie, chyba było jedno powtórzenie i dwie serie na 310, z których do końca tak naprawdę nie jestem zadowolony. Dzisiaj to wszystko drżało, dzisiaj to wszystko latało, no ale te dwie serie po dwa powtórzenia zrobione. Oczywiście tutaj troszeczkę się przejechałem, tak jak zapowiadałem, z tą stóweczką 30 chyba 6 powtórzeń, macie też nagrane. Gdzieś mi się coś pomyliło w trakcie robienia, gdzieś nie zabrałem się do tego tak, jak powinienem i zrobiłem tych mniej powtórzeń, ale tak naprawdę nie było dzisiaj siły, żeby zrobić więcej. Nie wiem, wydawało mi się, że powinno być, może po prostu odstęp czasu, za mała przerwa między tym wyciskaniem w Monsterze, albo za duża przerwa, bo de facto była duża przerwa i tak ze mnie to wszystko zeszło i nie zrobiłem tych planowanych 40 powtórzeń. I tak naprawdę w mojej ocenie i w moich możliwościach to nie jest jakiś tam mega wynik, bo ja zawsze po treningu gdzieś tam wcześniej, jeszcze rok temu czy półtora, waliłem 50, 52 i to nie było dla mnie jakimś tam żadnym problemem, tylko trzeba wspomnieć i pamiętać o tym, że w zeszłym roku tak naprawdę to raz zrobiłem Monstera i wtedy nie robiłem tą setką, tylko wcześniej, a ćwiczyłem RAF, także nie wchodziłem na takie duże ciężary, a nie ma co tutaj mówić, gospodarka tutaj ta moja nerwowa, bym powiedział, tak, no to dostaję troszeczkę po dupie po tym, jak wchodzę na takie olbrzymie ciężary. Tak czy inaczej był to mój przedostatni trening w Monsterze. Mam jeszcze jeden. Planowany jest 320 kg i powiem Wam, że nigdy taki ciężar w LarryLandzie nie był wyciskany, także to też będzie jakieś takie dla mnie tutaj wewnętrzne fajne wydarzenie. Była 310. No dzisiaj żeśmy to powtórzyli, ale nie było 320, także zobaczymy, jak nam pójdzie w przyszłym tygodniu. Ale zanim wejdziemy w przyszły tydzień, to po wyciskaniu tej setki na ilość powtórzeń robiłem ślicznotkę i chyba 7 powtórzeń wyszło na 5 kółkach 20-kilowych. Jest przyzwoicie, bo ostatnio robiłem na 4. Ledwo 6 powtórzeń, także tutaj delikatnie gdzieś tam progresuję. Ogólnie się czuję taki delikatnie, ta moja forma jest taka delikatnie zagubiona. Niby progresuje, a jeszcze gdzieś tam są pewne elementy, które są słabe, no ale poczekajmy, no przecież wracam po tej kontuzji, jak to mówią, po bicepsie i kontuzji bicepsa praktycznie No nie ma śladu. Ja po prostu potrzebuję też troszeczkę czasu, bo dzisiaj na butterfly'u, jak kończyłem trening, delikatnie gdzieś tutaj czułem w tym bicepsie, jakby się coś tam działo. Już gdzieś tam w głowie siadło. Dobra, nie robię i tak dalej. W każdym bądź razie, moi drodzy, była ślicznotka. Po ślicznotce żeśmy zrobili hammera tego, co to jest? Technogima. Też macie nagrane. Fajnie. A mam tylko tak jakby 3 kółeczka 20-kilowe na stronie plus piąteczka, albo pierwsze kółko 25 kg, także na luzie. Później mam takie ściskanie środka klatki, butterfly. Dwie serie czy trzy serie zrobiłem sobie na ławce skośnej brzuch, później delikatne boczki, których nie nagrywałem tak naprawdę. No i teraz materiał, który Wam na sam koniec tutaj robię, żeby to wszystko fajnie skompletować. Moi drodzy, myślę, że w kolejnym treningu, a może nawet i wcześniej, gdzieś postaram się Wam nagrać materiał, bo dużo macie pytań na temat samego Monstera, jak działa i tak dalej. Postaram się wypowiedzieć na tyle, co mogę się wypowiedzieć, moi drodzy, na tyle, ile pozwala mi wiedza, bo nie ma co mówić, ja w tym sporcie jestem i w tym systemie wyciskania, stylu wyciskania w Monsterze jestem nowicjuszem, no ale już mam jakieś takie mniejsze lub większe doświadczenie, bo dwa razy już startowałem w zawodach, zarówno w Pucharze Świata, jak i na Mistrzostwach Europy i oczywiście już z jakimiś tam sukcesami. Poza tym jestem wyróżniony do tej zaszczytnej, nie wiem, 17, 18, bo tylko tylu Polaków w Monsterze wycisnęło plus 300 kilo, a ja pochwalę się i przypomnę mój wynik póki co na zawodach 325 kilo i jest to największy na razie, największy, najwyższy, najcięższy wynik, który do tej pory udało mi się wycisnąć. Mam nadzieję, że za 3 tygodnie się to zmieni i dołożymy parę kilo do tego wyniku, żebym ja tutaj się czuł lepiej. Dodam jeszcze, moi drodzy, że chciałbym, żebyście mieli świadomość, że ja cały czas wyciskam w podwójnym monsterze. Nie używam jeszcze potrójnego, bo obawiam się potrójnego, że mógłby mnie gdzieś tam poskładać. Poza tym, żeby założyć potrójnego monstera, musicie mieć świadomość, że tutaj trzeba dołożyć ze 40 kg do tego, co robię w tej chwili. A tak naprawdę nie wiem, jakbym sobie poradził w tym, aby utrzymać taki ciężar nad sobą, bo tak żeście widzieli Na materiale, który gdzieś tam sobie złożę, to 310 troszeczkę mi fruwało w lewo i w prawo, no ale mówię, może gdzieś tam zbyt pochopnie i luźno podeszłem do ciężaru, nie skoncentrowałem się tak jak powinienem, bo druga seria była widocznie zauważalnie lepsza niż ta pierwsza, bo ta pierwsza troszeczkę mnie rozbiła, ale mówię, przy drugiej już się skoncentrowałem i było nieźle, chociaż nie było to tak, jak ja bym sobie, moi drodzy, życzył. Mam nadzieję, że Wam materiał się podobał. Jest troszeczkę dłuższy. Ten, który wrzucałem z LarryLandu, widzę, że poniekąd chyba gdzieś tam znalazł jakieś tam uznanie, bo w przeciągu tam 12 godzin było ponad 1000 odsłon, także chyba jest ok. Chyba nie wypadłem z Waszych łask, także dziękuję Wam i zarówno za lajki, jak i za te odtworzenia. Postaram się teraz troszeczkę więcej czasu poświęcić na to, aby gdzieś tam jakieś materiały robić. Równie dobrze Wy możecie mieć jakiś tam pomysł na robienie jakiegoś tam materiału, tylko bardzo proszę, ja nie chciałbym się odnosić do tego, jeżeli ktoś będzie mi proponował robienie jakiegoś tam materiału na zasadzie wypowiadania się na temat jakichś tam, kurde, gangsterów, tych youtuberów, którzy gdzieś tam troszeczkę chyba za bardzo odlecieli. Każdy ma jakiś tam sposób na swoje życie, a ja gdzieś tam nie lubię oceniać innych ludzi, bo generalnie życie innych ludzi nie bardzo mnie obchodzi. Także jeżeli ktoś ma zamiar zadać takie pytanie, no to albo zaproponować taki materiał, to ja od razu mówię i no nie. Chciałbym, żeby gdzieś tam ten kanał utrzymał się na jakimś takim poziomie. Oczywiście nawet kosztem tych osób subskrybujących mój kanał. Nie chcę gówna u siebie. Jak ludzie lubią oglądać gówno, to niech idą sobie gdzieś do kogoś innego, kto robi gówno. Ja nie robię tego dla pieniędzy, ja nie robię tego, aby mieć coraz więcej subskrybentów. Robię to, co po prostu lubię, na co mam ochotę. Lubię się dzielić troszeczkę swoją wiedzą, spostrzeżeniami, refleksjami i staram się być na tyle, na ile potrafię być naturalny i prawdziwy. A wydaje mi się, że za taką osobę właśnie na moim kanale jestem chyba odbierany. Pozdrawiam, siła i honor. I do zobaczenia niedługo, bo niedługo też zrobimy jakiś tam kolejny materiał. Tak jak powiedziałem, może to będzie gdzieś tam opisanie moje, co to jest ten monster, ile pomaga. Oczywiście dysponując tą wiedzą na tą chwilę, jaką mam. Pozdrawiam, siła i honor. Hej.